Postanowiliśmy poszukać najmniejszej klawiatury i przetestować ją specjalnie dla Was. Ba, nie jedną klawiaturę, a kilka i powiedzieć Wam, która z nich wypada najlepiej. Moi drodzy, test najmniejszych klawiatur, czas zacząć. Z pewnością już zauważyliście, że od jakiegoś czasu niestety na kanale nie pojawia się Piotr. Pojawiało się także mnóstwo pytań, kiedy Piotr powróci, czy Piotr powróci, czy Piotr się pojawi. Moi drodzy, i bardzo mi przykro to ogłosić, i to naprawdę smutna wiadomość, ale niestety Piotr powraca.
Haha, surprise, motherfuckers! Jestem!
No właśnie. Dobrze, Piciu, powiedz mi, gdzieś ty się był, gdzieś ty się podziewał?
No jak to? Pod tym stałem.
A, cały czas. W sumie ja byłem zadowolony.
Tylko nikt nie chciał mnie puścić. Dzisiaj sprawdzimy 4 klawiatury i zobaczymy, która z nich będzie faktycznie najmniejsza, ale też która przypadnie nam do gustu najbardziej.
Dokładnie tak, coraz częściej pytacie nas już nie tylko o klawiatury typu TKL, czyli pozbawione panelu numerycznego, ale pytacie coraz częściej o klawiatury 60. Nie wiem, czy wy macie jakieś ambicje, żeby makowca iść zjeść gdzieś, nie wnikam. W każdym razie dzisiaj 4 propozycje klawiatur 60.
A będą to Cooler Master, KRUX, K65 RGB Mini i Huntsman Mini. Zaczniemy od najtańszej propozycji, którą jest KRUX i będziemy piąć się w górę, także przejdźmy do pierwszej propozycji. Na naszym stole już KRUX Neo Pro RGB, klawiatura i na początek tylko powiemy dla tych, którzy nie wiedzą, bo może i tacy się trafią, czyli te najmniejsze klawiatury zazwyczaj 60%.
Ok.
Dlaczego? Bo oprócz uciętej tej części numerycznej, to producenci oszczędzają nawet na strzałkach, które są wpasowane tutaj w funkcyjne klawisze.
Dokładnie tak. No tutaj zdecydowanie mamy klawiaturę przeznaczoną dla e-sportowców, dla przede wszystkim osób też, które chcą zaoszczędzić na swojej podkładce czy na swoim biurku jak najwięcej miejsca do ruchu ręki.
Ale do tego dochodzi kwestia, że takie klawiatury wydają się być estetyczne, takie minimalistyczne i to jest w nich fajne. To, co będzie przeszkadzało niektórym z Was, to właśnie te rzeczone strzałki, bo niestety, żeby je wywołać, musimy właśnie użyć przycisku funkcyjnego. No i przy takim codziennym użytkowaniu, na przykład chcesz maile przejść jeden po drugim, może się okazać, że no, to więcej Cię pracy kosztuje niż oszczędności czasu.
Dokładnie tak. Niestety ta klawiatura wymusza na nas pewne kompromisy, na które się musimy po prostu zgodzić, żeby jej używać.
Ale do konkretów. KRUX Neo Pro. Co mamy na stole? No, bardzo klasyczna, jeżeli chodzi o samą klawiaturę. Ten font też bardzo taki klasyczny. Przełączniki, które tutaj już wywołałeś, to są Gaterony Browny. Takie już nie no-name'owe przełączniki, jednak z nie tej najwyższej półki, ale wydaje mi się, że dla wielu z Was będzie to już w porządku opcja.
Tak jest. Mamy też keycapy, które są stworzone z pojedynczej warstwy tworzywa sztucznego. Całkiem twarde, więc myślę, że nie będzie problemu, jeżeli coś nam na klawiaturę <laughs> upadnie.
Czyli mega twarde.
Słuchaj, ja już sobie trochę na tej klawiaturze wcześniej poklikałem, już ją delikatnie sprawdziłem i powiedz mi, jakie ty masz wrażenia i zobaczymy, czy mamy te wrażenia z klikania spójne.
No. Słuchaj, dobra, mówię Ci i zobaczymy, czy to się pokryje faktycznie w ciemno. To są browny i jak na browny ten punkt aktywacji jest dość mało wyczuwalny.
Mhm.
Taki trochę bym powiedział, gdybym miał na ślepo określić, to bym się pokusił, że no, bym czerwony lub nawet niebieskie, tylko nie mają tego dźwięku niebieskich.
Dokładnie tak. To nawet byś powiedział, że czerwone.
Takie...
No właśnie, to jest to, co mi przeszkadza. Raz, że ta klawiatura jest delikatnie głośna, za głośna jak na browny, zdecydowanie za głośna jak na czerwone.
Oczywiście to jest względne, bo niektórzy lubią akurat.
Tak, to jest względne, dokładnie. No i nie ma tego wyczuwalnego progu aktywacji. Bardziej bym powiedział, że są to switche jak na browny.
Jak na browna.
Bardziej bym powiedział, że to są switche liniowe. Natomiast być może dla niektórych będzie to jakaś zaleta.
Warto przy tym wspomnieć, że ta klawiatura ma trzy wersje, ma redy jeszcze i blue, także można sobie tutaj wybrać.
Mhm.
Faktycznie ten brown nie jest taki bardzo klasyczny. Do tego odczepiany kabel, co w tych klawiaturach 60% jest praktycznie standardem.
Bardzo duży plus oczywiście za to, bo możemy w łatwy sposób tą klawiaturę odłączyć od naszego biurka i szybciutko ją przetransportować.
USB-C, za co też plus, bo te najnowsze standardy się przydają, chociażby jak szukasz kabla do innego sprzętu, nawet telefonu czasami.
Mhm.
Pod spodem, jeżeli chodzi o tą klawiaturę, nic się nie dzieje. Podłączę ją, żebyś ocenił jeszcze te kwestie podświetleniowe.
No nie jest to najlepsze RGB, jakie widziałem, ale no mamy tutaj, przypomnijmy, do czynienia z najtańszą klawiaturą w naszym zestawieniu.
No właśnie, bo nie powiedzieliśmy, a może powinniśmy na początku, 200, około 19 zł na naszym stole, czyli budżetowa klawiatura 60% pewnie będzie ciężko znaleźć tańszą, więc wydaje się to nadal ciekawą propozycją.
Ok.
Tu jeszcze możemy powiedzieć, że te przyciski są w takim delikatnym zabudowaniu. To wygląda jak w takiej, wiesz, jakby włożyć te przyciski do takiej, nie wiem, tortownicy.
No, konstrukcja wygląda naprawdę solidnie. Jeżeli chodzi o to uzewnętrznienie, mamy tutaj do czynienia zdecydowanie z tworzywem sztucznym. Nie mamy tutaj żadnej warstwy aluminium, natomiast sama klawiatura wydaje się być naprawdę twarda.
Tak, ja Ją tak wyginam, żeby zobaczyć i wydaje się solidna, ale ciekawe jest to, że jak ją wyginam, to kolory zmienia. I chyba ja po prostu przyciskam któryś przycisk i to może jest ten, który odpowiedzialny jest za podświetlenie. Także to podświetlenie moim zdaniem też jest ok, akceptowalne jak najbardziej, no ale znamy takie, które większe nas wrażenie robią. Może przez to, że jest po prostu tam bardzo nisko zabudowana, klawiatura jest delikatnie taka obudowana.
Tak.
Wiem, że to jest napisane zawsze na opakowaniach, ale po co wierzyć opakowaniom, jak można po prostu mieć swoją miarkę i zobaczmy też wielkość dokładniej. Zobaczymy, która będzie najmniejsza. 29 tutaj pokazuje centymetrów moja miarka na 10. Taki rozmiar 580 gramów ma ta klawiatura. To jeżeli chodzi o wielkość, czy będzie najmniejsza w zestawieniu? No właśnie, zaraz się przekonamy, bo
Bo teraz czas na konkurencję. Sprawdźmy następnego producenta.
następna klawiatura. Kolejna klawiatura na naszym stole to Corsair K65 Mini. I jeżeli chodzi o koszt, to tutaj się zwiększa. I właśnie, no zawsze jak mówimy o tych cenach, to jest takie, że zależy, kiedy kto nas ogląda, bo te ceny często się zmieniają. Ona w promocji teraz jest za około 320 zł, ale przeceniona z około 400 zł.
Okej.
Więc musicie to wziąć pod uwagę. No my mówimy teraz około 320 zł za tą klawiaturę musielibyśmy wydać.
No właśnie, i jest to niewątpliwie bohaterka jednego z ostatnich odcinków, podczas którego była bitwa na zestawy dla ProPlayera. I to był mój wybór tej klawiatury, ponieważ ta klawiatura faktycznie dla ProPlayera nadaje się idealnie.
Tak.
Nie dość, że specjalne switche Cherry MX Speed, które mają być najszybsze. One są w ogóle czerwone chyba, ale czerwone? Nie, pewnie nie będą czerwone, ale mogłyby być, bo czerwony najszybszy, tak?
Ej, najlepszy jest... Powiem Ci tak, na pewno niełatwo się, no najszybszy w mieście.
W środku czerwieni brakuje, ale uwierzcie mi, to są speedy.
No, czerwony.
To jest naprawdę prędkość, to jest niebezpieczeństwo wręcz dla przeciwników oczywiście w grze komputerowej. No i dodatkowo ta klawiatura cechuje się znacznie wyższą częstotliwością kontaktu między samą klawiaturą a komputerem. To jest jej taki wyróżnik dla e-sportowców.
Oceń sobie ten keycap, bo wiem, że to lubisz robić. A ja powiem tylko tyle, że wiem, że lubisz tą klawiaturę, bo jak był odcinek ze stanowiskiem streamera, to użyłeś dokładnie tej samej.
Tego nie pamiętałem nawet.
A widzisz, i jest odnośnik do tego materiału również, więc sobie sprawdźcie.
Nie pamiętałem. No dobra, jeżeli chodzi o keycapy, tutaj mamy turbo wytrzymałe produkty, ponieważ są to keycapy z podwójnej warstwy tworzywa i faktycznie zgięcie chociażby delikatne tego keycapa, no jest naprawdę trudne. Bardziej mam wrażenie, że już bym go złamał, niż delikatnie chociaż wygiął.
Jeżeli chodzi o samą budowę klawiatury, to ona mi tego Kruxa bardzo przypomina, w sensie według mnie ideowo jest zrobiona praktycznie tak samo. Trzeba jednak zaznaczyć, że no podświetlenie jest już lepsze, mocniejsze, bo te klawisze leżą na tym oświetleniu. Tak widzisz, że ta chmurka pod spodem, przez to, że tam została biała blenda użyta.
Dokładnie tak. Mamy takie mleczne podświetlenie i wydaje się, że nasze keycapy lewitują na tej klawiaturze. Natomiast jeżeli chodzi o spód, powiedz mi, czy tam się coś dzieje?
No nie totalnie tak samo jak w Kruxie, pod tym względem, jeżeli chodzi o zginalność, no tu też nie wytrzymałościowo bym się nie martwił, bo ona się nawet nie wygnie ani trochę. No i ta spacja, która robi naprawdę fajne wrażenie i ona mi się najbardziej podoba z tych wszystkich elementów dodatkowych. Podłączenie oczywiście też na USB-C.
No dobra, a jak się Tobie klika na tych switchach? Bo o nich sporo powiedzieliśmy, ale jeszcze nie powiedzieliśmy o swoich wrażeniach.
No tutaj mamy redy i to czuć faktycznie. W podsumowaniu jeszcze porównamy wszystkie klawiatury i zobaczymy, jak to wypada właśnie bezpośrednio ten Krux z Corsairem. No co mogę powiedzieć, no szybkie, jeżeli chodzi o głośność, no to mówię, mi to aż tak bardzo nie przeszkadza, ale jest głośna.
Jest głośna, niestety, to jest problem tego Corsaira.
Czuć to odbicie, zwłaszcza o ten spód.
Dokładnie. Nie switche same w sobie są głośne, ale bardziej właśnie ten rozchodzący się dźwięk pomiędzy podstawą klawiatury a keycapem, który gdzieś tam cały czas rezonuje i się odbija.
O tym, że Krux i Corsair mają ze sobą trochę wspólnego, świadczy też waga, która ponownie wynosi 580 gramów.
Okej.
Ale czy mają coś wspólnego, jeżeli chodzi o wielkość?
No właśnie, sprawdźmy wymiary.
Która będzie mniejsza, bo o tym też rozmawiamy.
29.
29! No może z małymi milimetrami, może delikatnie jest szerszy Corsair, ale naprawdę to jest, można powiedzieć, że 29.
No i tutaj delikatnie więcej, delikatnie więcej.
10,5. 10,5. Tam było 10, tu jest 10,5. Także jeżeli chodzi o wielkość, to można powiedzieć, że Krux i Corsair są takiej samej, ale jeżeli ktoś jest taki naprawdę małostkowy, no to Corsair jest milimetry większą klawiaturą. Na naszym stole kolejna klawiatura i znowu wzrasta cena, bo w tym przypadku 529 około złoty, no czyli tam się podnieśliśmy o trochę ponad stówkę, teraz z promocją praktycznie o dwie, bez też o stówkę, Razer Huntsman Mini.
No jedno jest pewne, ta klawiatura ostatnimi czasy szturmem zdobywa biurka graczy. Faktycznie jest to produkt jak najbardziej przebojowy i naprawdę bardzo często zdarzają mi się pytania właśnie o tę klawiaturę.
Proszę. Jedno w tym przypadku rzuca się od razu w oczy, no ta klawiatura jest ładna.
Zdecydowanie się z Tobą zgadzam i powiem więcej. To jest jedna z ładniejszych klawiatur, jakie ostatnio widziałem. Faktycznie ta biel przekonuje. Dodatkowo cukierkowe, landrynkowe podświetlenie punktowe.
Takie Logitechowe trochę by chciało się powiedzieć, nie?
Troszeczkę tak, troszeczkę tak.
Takie skojarzenie mam.
Dodatkowo jeszcze można wspomnieć o tym, że po bokach tej klawiatury widać wyraźnie oświetlenie RGB, co dodatkowo może się ładnie rozlewać na naszej podkładce.
Co jeszcze ja chciałem dodać, że no ja mam zawsze wrażenie, że biały to zawsze jest takie Coś innego, więc od razu bardziej przykuwa uwagę.
Mhm.
I to jest, nie wiem, dla niektórych to może być, wiesz, przewaga taka, nie, że niesprawiedliwe jest to porównanie, bo ta klawiatura jest biała, ale te klawiatury nie mają białych odpowiedników, więc też jest też czarna, jakby ktoś pytał.
Znaczy, na pewno ten produkt się bardzo wyróżnia i na pewno tą kolorystyką, bo ta biel też jest tutaj absolutnie śnieżno-biała. I to bardzo mnie...
Do czasu.
Do czasu oczywiście. I to tak do czasu 2-3 miesięcy osobiście coś o tym wiem z korzystania białych klawiatur.
No właśnie, i to musicie wziąć pod uwagę, to jest jak z białymi butami. Niby ładne, ale <laughs> do czasu.
Tak jest. Słuchajcie, oczywiście przewód mamy wypinany, ale tutaj mamy znacznie ładniej schowany ten przewodzik, bo wcześniej nam te przewody wystawały. Tutaj sama końcówka jest schowana.
O.
Tutaj mamy nóżki aż dwustopniowe i możemy wysokość tej klawiatury w dowolny sposób regulować.
Tak. Dokładnie tak jest, mój drogi. I to jest kolejna rzecz, za którą, no można powiedzieć, dopłacamy, no bo faktycznie to już jest spora różnica cenowa i ta klawiatura do tanich nie należy. Switche już sprawdzam i oczywiście tutaj rozwiązanie Razerowe.
Mhm.
Jest to switch optomechaniczny, taki Huntsmanowy, bo Huntsman klawiatury tym się charakteryzują, który ma być jeszcze szybszy.
Optomechaniczny, dokładnie. Ma być totalnie szybki.
Jak najszybszy na świecie.
Absolutnie szybki.
Totalnie szybszy.
Totalnie, tak, ja się z tobą zgadzam. Słuchaj, pokaż mi tego keycapa, bo mi się wydaje i już ci wróżę.
Co mi wywróżysz z tego keycapa? Ja tylko powiem, że budowa tego switcha razerowskiego, jak sobie zobaczycie, jest trochę inna. On ma tu taki drucik wstrzymujący tego właśnie optomechanicznego.
No tutaj co prawda pojedyncza warstwa tworzywa sztucznego, trochę bardziej miękka niż w przypadku Corsaira, natomiast no nie można powiedzieć o niej, że jest miękka. To jest naprawdę twardy keycap. Dobra, powiedz mi, jak się z tej klawiatury korzysta, jak się tobie na niej klika, bo ja już ją wcześniej miałem w swoich dłoniach.
Dokładnie. Na pewno to, co mi się w moje opuszki palców rzuciło, że tak powiem, to, że jest delikatnie chropowata.
Tak?
Chropowata.
No ma to zapobiegać przede wszystkim temu, żeby nam się palce nie ześlizgiwały podczas tych najbardziej spoconych momentów w grze.
No, domyślam się. Domyślam się, a że nie po to, żeby nasze opuszki palców były... O! Chciałem dokończyć zdanie, ale ten dźwięk mnie zagłuszył. Słuchajcie, jest to dźwięk typowo w stylistyce blue, czyli ma być hałas, ma być głośno i ma być gamingowo. Ja to lubię, bo ten dźwięk już do mnie przemawia. W tych poprzedniczkach to był taki, ja bym to nazwał brzydko, tępym dźwiękiem, takim klawiaturowym. Tu już jest dźwięk taki switchowy, taki
Ja bym powiedział nawet więcej, że to jest dźwięk typowo razerowy. Tą klawiaturę nie tylko widać na biurku, ale także stanowczo ją słychać. I jeżeli zależy Wam na tym, żeby jednak klawiatura była bardziej wygłuszona, to należałoby poszukać w innych kategoriach.
Wielkość! No właśnie, słuchaj, teraz obstawianko, Smarty. Ty nie wiesz.
Czego nie wiem?
I czy ta klawiatura jest większa czy mniejsza? Czy wiesz?
Nie mam pojęcia.
Nie sprawdzałeś.
Nie, nie sprawdzałem tego.
No to słuchaj, teraz nie z opakowania, bo wiemy, że producenci lubią kłamać.
Okej, tak, tak.
I słuchajcie, mniejsza czy 29? Słuchajcie, jak w zegarku 10,5.
Mhm. 10 i delikatnie coś tu, tuż, tuż.
I tak, czyli można powiedzieć, że 1 do 1 do Corsaira, jeżeli mamy wyłonić tą najmniejszą, no to Krux na razie cały czas jest pierwszy.
Dokładnie, a jeżeli chodzi o wagę tej klawiatury, to mamy tutaj 450.
8 gramów.
Tylko czy ta waga ma znaczenie w przypadku klawiatur? No o tym wy sami zdecydujcie, a my...
Ale właśnie, może ta klawiatura pogodzi je wszystkie. Jest wprawdzie najdroższa, ale może faktycznie będzie najmniejsza. Czas na Cooler Mastera. Zazwyczaj klawiatura podłączona wita nas szerokim spektrum RGB. Jeżeli klawiatura wita nas szerokim spektrum fioletu, to wiesz, że jest to na pewno Cooler Master.
Zdecydowanie tak. Ich barwa, ich branding i to widać już od razu na pierwszy rzut oka. No i widać też znaczącą różnicę pomiędzy tą klawiaturą, a pomiędzy poprzedniczkami.
Tak, Cooler Master trochę jeszcze inaczej podszedł do klawiatury 60% i to jest fajne, bo właśnie takich różnorodnych produktów poszukiwaliśmy. Cena, zacznijmy od tego, około 550, 549 zł.
Ok. Czyli znowu stówka do góry.
Nie, no gdzie? Dwie dyszki.
A nie, a przepraszam, faktycznie dwie dyszki.
Dwie dyszki, dwie dyszki, więc tu już różnica jest naprawdę mała. No i zobaczmy. Przede wszystkim to, co się rzuca w oczy, to klawiatura niskoprofilowa.
Zdecydowanie tak i takie też są switche. I powiem Tobie, że moja pierwsza klawiatura mechaniczna właśnie była niskoprofilowa i patrzę troszeczkę na te z sentymentem.
Sentymentem?
Zdecydowanie.
No proszę, mój drogi. Wizualnie mi się podoba ta delikatna matowość, to podświetlenie, które się rozlewa bardzo ciekawie. Aluminium szczotkowane, ale jest ono bardzo minimalnie widoczne.
Mhm.
Jeżeli chodzi o kabel, to tutaj mamy również USB-C, czyli standard wczepiane tak jak w dwóch pierwszych. To, co jeszcze trzeba zauważyć, to pod spodem jest możliwość podniesienia nóżek. W ogóle te nóżki są śmieszne, bo one w momencie, kiedy są położone, to mają nadal być antypoślizgowe.
Mhm.
Czyli są jakby tych ślizgaczy rolę spełniają.
Ciekawe zastosowanie i ciekawe przede wszystkim rozwiązanie, które u innych producentów najzwyczajniej w świecie nie występuje.
Ale słuchajcie, największe zaskoczenie po otwarciu i po tym, jak zaczęliśmy oglądać tę klawiaturę, było takie, że ta klawiatura to klawiatura 60%, ale to, o czym wspomnieliśmy na wstępie, te klawisze, góra, dół, boki, które w innych, strzałeczki tak zwane, są w innych ukryte jako funkcjonalne, tutaj się zmieściły.
Strzałeczki tak zwane. Tak, tutaj występują jako natywna opcja. Nie trzeba klikać innego klawisza funkcyjnego, żeby strzałeczkami nawigować po naszym ekranie. Według mnie bardzo duży plus. To jest ten dźwięk.
To jest ten dźwięk ciszy.
To jest ten dźwięk ciszy, wygłuszenia. Naprawdę fenomenalna klawiatura dla mnie przede wszystkim. Jeżeli lubicie ciszę, to na pewno nie będziecie zawiedzeni tą klawiaturą. Oczywiście, jeżeli chodzi o switche, mamy czerwone, liniowe, niskoprofilowe switche cherry.
Tak, dokładnie.
Zgadza się? Dodatkowo keycapy, które nie mają co prawda podwójnej warstwy, są też niskoprofilowe, no przez to są też mniej twarde, ale co nie oznacza, że są słabej jakości albo słabo wykonane. Według mnie wykonane są naprawdę bardzo porządnie.
Tak. No i ta klawiatura, jeżeli właśnie chcemy jeszcze ją powyginać, no wydaje mi się, że najłatwiej by było ją zniszczyć, no bo nie jest tak obudowana jak pierwsze dwie. Razera chyba tak nie testowaliśmy w podsumowaniu, jeszcze zobaczymy. No i wiesz, ten plastik tu szczotkowane aluminium, więc ten plastik czasami może mieć wrażenie, że przy upadkach mógłby odchodzić, chociaż tutaj jak się staram, to tak się nie dzieje. 29 i jakieś 3 mm.
Czyli mamy obecnie najkrótszą klawiaturę.
Nie, wszystkie były 29.
Aha.
Ona nawet jest delikatnie dłuższa, bo tam jest trochę ponad 29 mm.
Czyli mamy delikatnie dłuższą klawiaturę.
Ale żadna klawiatura, słuchajcie, nie miała mniej niż 10. I ta też nie ma.
Ta też nie ma, delikatnie powyżej dziesiątki.
Ma nie 10. Moi drodzy, wszystkie te klawiatury mogą się różnić pod względem designu. Czy jest niskoprofilowa, czy wysoko, czy jest obudowana, czy nie. Ale musi wejść w wymiar 29 na 10. Producenci się tak umówili i tak będzie.
I tak będzie, moi drodzy. Ale czterech producentów za nami, który z nich jest najlepszy, to powiemy Wam oczywiście w podsumowaniu.
No dobrze, mamy wszystkie klawiatury na stole i ja zrobiłem sobie takie porównanie już bezpośrednie, dokładne. Jeżeli chcielibyśmy naprawdę, naprawdę wybrać najmniejszą, to moim zdaniem Krux.
Okej.
Milimetry, milimetry jest mniejszy od reszty, ale tak jak mówimy, to są takie różnice, o których naprawdę no, trudno dyskutować jako jakkolwiek game changer.
No gołym okiem na pewno ich nie zauważymy, natomiast różnica jest już spora i to w wadze między naszym Cooler Masterem, a między na przykład Kruxem czy Corsairem.
Dokładnie. Słuchajcie, ale to, o czym nie wspomnieliśmy, bo sami trochę w tym skupianiu się na 60% nie powiedzieliśmy o bardzo, ale to bardzo ważnej rzeczy, która jest w Kruxie, a mianowicie jako jedyna z tych klawiatur jest wireless.
Dokładnie tak, natomiast
Za 220 zł dodatkowo dostajecie klawiaturę bezprzewodową. No ale ja chciałem jeszcze powiedzieć, że różnią je też ceny, więc ciężko je porównywać tak bezpośrednio, bo ktoś powie, no Razer ładniejszy i trochę mi się może lepiej klika, ale 200 muszę do niego dopłacić w kontekście Corsaira, który też jest bardzo fajną klawiaturą. Ale ktoś powie, ej, Przecież te przełączniki są blisko siebie, jeżeli chodzi o feeling. Może to nie są tak turbo szybkie, ale ja tego nie rozróżnię, a tu stówę kolejną mam w kieszeni. Także słuchajcie, Krux jak na 220 zł faktycznie nie odstaje od swojej konkurencji tak bardzo i na pewno wielu z Was w tym budżecie będzie zadowolonych, tak mi się wydaje.
Którą z tych klawiatur wybrałbyś pod względem czysto estetycznym?
<clears throat> Wiesz co?
Tak?
Tu miałbym dylemat, bo naprawdę no Krux jest najprostszy i ja oczywiście lubię, jak się, no kurde, <laughs> Cooler Master mi się podoba, ale mimo wszystko Razer.
<laughs> Mimo wszystko Razer. Nie, ja tutaj...
No chciałem wybrać, mówię tak, ta spacja, tu patrzę, ten niski profil, ale patrzę białe, no nie, ten wzrok cały czas uciekał ku Razerowi i przy tym zostanę.
Tak. No ja się z tobą całkowicie zgadzam, wybierałbym między Cooler Master a Razer, ale postawię na Razera. Ja wiem, że ona za 3 miesiące tak nie będzie wyglądać. Ja wiem, ja sobie zdaję sprawę, ale warto.
Ale warto walczyć i warto łudzić się.
Tak. I warto się łudzić, że za te 3 miesiące tą klawiaturę wyczyścicie.
3 miesiące później jest, że niby człowiek wiedział, ale się łudził.
<laughs> Dokładnie tak. Słuchaj, pod względem użytkowania, która klawiatura najbardziej tobie przypasowała?
Wiesz co, przełączniki? No, ja tu chyba znowu byłbym Team Razer, bo ja lubię, jak klika i mi to nie przeszkadza.
Okej. Ja natomiast wybrałbym Cooler Mastera. Dla mnie te niskoprofilowe redy stanowczo przemawiają, do mnie stanowczo przemawiają. Dodatkowo to wyciszenie faktycznie jest fenomenalne i to jest klawiatura, której mógłbym używać non-stop. Zapytałem o design i estetykę, a podświetlenie, tylko i wyłącznie na podświetlenie patrząc, którą wybierasz?
Niech będzie jakaś Razer mimo wszystko.
No dobra, Razer i ja w tym przypadku, no znowu się skieruję w stronę Cooler Mastera. Dla mnie faktycznie te podświetlane same keycapy są naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjne, ale też delikatnie wylewająca się barwa spod klawiszy na tej srebrnej podkładce wygląda naprawdę fenomenalnie. No dobra, ostatnie pytanie. Masz dzisiaj jedną wziąć do domu. Która to jest?
Jeżeli miałbym wydać pieniądze, wydałbym na Corsaira, bo wolałbym chyba te dwie stówki po prostu nie, no myślę sobie, że kurde 500 zł za klawiaturę to jest sporo.
Ja również. To jest sporo. Ja również...
Ale gdybyś mnie spytał o to samo Limitless, to Razer.
Tak? Okej.
Czyli mam kasę, Razer, zaczynam być racjonalny bardziej, to chyba Corsair.
No to w mojej racjonalności również wygrywa Corsair, natomiast gdybym miał Limitless, to postawiłbym na Cooler Mastera ze względu na tą estetykę. Słuchajcie, dajcie znać koniecznie w komentarzach, która klawiatura byłaby przez Was wybrana, gdybyście mieli nieograniczony budżet i która klawiatura Wam się najbardziej podoba i na którą chcielibyście teraz kupić.
A też która, jakbyście mieli już myśleć, że macie dodatkową kasę, jeżeli zaoszczędzicie na klawiaturze. Dwa wybory, dajcie znać w komentarzu, a my się żegnamy.
Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. Trzymajcie się, cześć!
Hej!